Cześć, witajcie na kanale Budowa Domu od Kuchni. Jak tutaj widać za mną, jesteśmy na etapie przygotowania się pod siatkowanie elewacji. Tak to u nas wygląda. Nie pokazywaliśmy Wam, jak robiliśmy styropiany, bo po prostu nie było na to czasu. Śpieszyliśmy się. Więc tak, no, styropiany są przyklejone, ocieplamy 20 styropianem, kołeczki, zaślepeczki pozakładane, gdzie były większe szczeliny są popianowane, narożniki tutaj zakładamy, tam jeszcze w drzwiach nie, ale to jakby w późniejszym czasie, tu pierwsze będziemy robić tą ścianę. Tutaj mamy też narożnik założony, a więc tak to tu wygląda. Tutaj podbitka będzie zamknięta, to Wam później pokażemy, ale to wydaje nam się, że w tym roku może nam się uda jeszcze zamknąć to płytą OSB, żeby nam tam po prostu ptaki nie robiły sobie gniazd i na przyszły rok będziemy to kończyć. Chcemy zaciągnąć to klejem, żeby po prostu zabezpieczyć ten styropian, żeby mu się nic nie stało przez zimę. Tam okienko, parapet jeszcze do wstawienia, narożniki. Zostawiamy też, wycinaliśmy po prostu więcej nad oknem, tak jak możecie tutaj zobaczyć, bo tu będą kasety od rolet czy od żaluzji, jeszcze dokładnie nie wiemy, co będzie, więc tak sobie tutaj zostawiamy taki ten temat. Także brama już jest założona. Ociepliłem sobie tak samo szpalety dwójką styropianem dookoła. Jedni mówią, żeby ocieplać, drudzy mówią, żeby nie ocieplać. Ja jestem tego zdania, żeby to ocieplić i mieć po prostu troszkę szczelniej w tym garażu. Tym bardziej, że ta brama jest wielka, żeby tam było troszkę cieplej. Także tak to tu wygląda. Jutro będę chciał to siatkować, więc dzisiaj Wam to na szybko nagram, pokażę, jak my sobie tutaj to mamy. Tutaj jest ściana też już przygotowana, przetarta. Oczywiście ja całość dookoła szlifuję żyrafą papier 40 do odkurzacza. Raz, że szlifuję, bo styropiany nie są równe, a dwa, jak zobaczycie, jak jest taki matowy ten styropian, nie świeci się tak jak w oryginale, to się lepiej ten klej chyta po prostu do tego, tak? Także ja tutaj tak sobie przygotowuję. I tutaj mamy okno już założone narożniki.
Górnego narożnika nie zakładam, bo tam będzie ta kaseta. Jakoś to potem trzeba będzie zarobić, więc tak to tutaj zostawiamy. Oczywiście siatkę będę robił, to ją tak wytnę od razu, żeby była do górnej części okna, tak żeby zamontować sobie tą kasetę i potem to można było fajnie z tego jednego kawałka siatki to tam zakleić. Tu prawdopodobnie jeszcze będzie taki gzyms doklejany, ale to tam wyjdzie potem w praniu. No i tutaj kolejne okna. Okna oczywiście pozaklejane, pozabezpieczane. Tutaj mamy parapety pomontowane, bo w tych oknach tutaj i w oknie kuchennym są parapety. W całej reszcie nie będzie. Także tak to tutaj u nas wygląda. Tutaj mamy to samo. Temat z tymi wnękami na rolety. Tu jeszcze musimy docieplić filar i sufit tam na tarasie kawałek, bo też po prostu nie było czasu. Można powiedzieć, że robimy to w międzyczasie. Jak jest pogoda, robimy elewację. Jak nie ma pogody, robimy w środku. Można powiedzieć, tak trochę skaczemy, ale chcemy to po prostu porobić. O, tutaj jest też wszystko wyszlifowane, narożniki powyprowadzane. Narożniki i szpalety są szlifowane tarką. Też Wam tam pokażę za chwilę, jakich tarek używam, jeżeli by Was to interesowało. A tutaj jeszcze będę miał takie, bo tu mam wodę na ogród, mam trzy takie wody, więc tutaj zakładam takie drzwiczki rewizyjne 15 na 15 białe. Tu Wam jeszcze pokażę tareczki. Tarki używam w sumie takich dwóch. Tu jest jeszcze, o, widzicie, komensal. I teraz tak, dwie tarki, o co tu chodzi? Oczywiście ta tarka, ona zbiera tak bardziej agresywnie. Jest taka po prostu ostra. Jakbyście potrzebowali gdzieś tam zebrać więcej, szybciej, to zdecydowanie tą polecam. Natomiast jeżeli potrzebujecie bardziej wygładzić szpaletę, to polecam tą drugą. Ona jest taka właśnie łagodniejsza i nią możecie wygładzić, a tamtą tak powiedzmy można wyharatać ten styropian, szybko go zedrzeć, agresywnie.
Czyli ta jest taka, no tamtej nie mam naklejki, ale to też jest komensal, tamta druga. Ale to widać, one są dwie różne, także tak to wygląda. No i tutaj żyrafa, w moim przypadku jest to Jato. Jest numer, jeżeli by to kogoś interesowało. I papier 40. No i odkurzacz akurat w moim przypadku do elewacji używam tego Festoola. Oczywiście z workiem. No i lecimy. Pyli się taki, można powiedzieć, taka mączka. O, takie coś jak tutaj. Taki pyłek jest. I ja to proponuję robić w okularach, w goglach nawet i w masce. Wtedy do oczu się nie nasypie, do ust nie wpadnie, do nosa i praca naprawdę przebiega sprawnie i szybko. Także to by było na tyle w tym filmie. Postaram się jutro zrobić jakiś materiał, jak będziemy siatkować. Oczywiście zapraszamy do subskrypcji kanału. Pozdrawiamy i życzymy Wam miłego dnia.